Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, postanowiłem powiedzieć Wam nieco więcej o swoich stronach, o tym, jak działa Akademia, jak działają wyszukiwarki, bo wiele razy mnie w mailach o to pytacie. Przed chwilą znowu trafiłem na 4 takie maile, w których zadajecie mi to samo pytanie, a jak to wszystko działa, jak to ogarniać i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, już Wam po kolei pokazuję. Zobaczcie, Akademia Gry ma tak naprawdę dwie strony. Pierwsza strona to jest akademiagry.pl. Tu możecie sobie wszystko poczytać o nas, wrzucić na przykład rekomendacje, posłuchać co ludzie o nas mówią i tak dalej, i tak dalej. Przypominam też, że nadal trwa do 21 czerwca promocja wakacyjna. Po kliknięciu tutaj sprawdzam promocję, przeniesie Was na stronę, gdzie możecie w tej chwili do 21 czerwca dołączyć do nas naprawdę na mega, mega atrakcyjnych warunkach. Po tym terminie, ja już to ostatnio przemyślałem, musimy te ceny i będziemy je podnosili do góry, tak by Akademia Gry stała się w pewnym momencie elitarnym takim miejscem, tak jak mi wczoraj pisaliście na Signalu. I teraz Was zaskoczę, czytałem wszystkie Wasze opinie wczoraj, zadałem Wam pewne pytanie, czy lecimy grubo, czy pojawiamy się tu i tam. Powiedzieliście, że rozgłos nam nie jest potrzebny i teraz Was zaskoczę, faktycznie rezygnuję z tego, o czym Wam wczoraj pisałem. Uszanuję Wasze zdanie. Faktycznie im więcej o nas, tym blokują mecze, zaniżają kursy i robią różne takie dziwne rzeczy, więc faktycznie nie ma sensu iść może aż tak grubo, jak sobie wymyśliłem, więc to tyle. Także tutaj możecie sobie poczytać o wyszukiwarkach, kliknąć sklep, zobaczyć, jakie mamy produkty, poczytać sobie, no zachęcam do tego, żeby sobie tutaj połazić, akademiagry.pl, poklikać, poczytać i będziecie wtedy wiedzieli, z czym to się wszystko je. Mamy też drugą stronę, programy akademiagry.pl, programy akademiagry.pl i tutaj mega mądre jednostki, programiści, informatycy i inni tacy tworzą nam różnego rodzaju zaawansowane programy, dzięki którym wy osiągacie, tak jak w maju w tej chwili, absolutnie fenomenalne wyniki. Myślę, że ten maj to będzie w ogóle petarda totalna.
Od momentu, kiedy powstało na przykład tsunami, czy półtora gola, czy pół gola do przerwy, to wyniki są po prostu gigantycznie kosmiczne i już Wam pokazuję. Wchodzicie sobie na tą stronę programy akademiagry.pl, klikacie, tam będzie na górze zarejestruj, bardzo prosta, szybka rejestracja i w momencie, kiedy chcecie na przykład sprawdzić, jak gramy, co gramy, czy to wszystko jest prawda, czy może jest nieprawda, chociaż niedługo będziemy obchodzili czwarte urodziny i myślę, że gdyby była nieprawda, no to już by nas przynajmniej od 3,5 roku nie było, a ludzi codziennie przybywa i cały czas za to Wam wszystkim serdecznie dziękuję, za to zaufanie. Słuchajcie, klikacie sobie zakładkę zakłady i macie cały czas, w tej chwili powiem Wam, że można to tsunami, które osiąga absolutnie spektakularne wyniki w tym miesiącu, wykupić nadal na 3 dni, żeby sprawdzić, żeby... Ja za każdym razem Wam mówię, sprawdźcie, nie słuchajcie, nie czytajcie jakichś tam głupot, bo ludzie, jak wiecie, są w Polsce zawistni, zazdrośni, przekręcają, wykręcają, jakieś robią dziwnej treści opowieści i niektórzy w to po prostu wierzą. Nie warto, warto wcisnąć przycisk sprawdzam i na przykład sprawdzić takie typy tsunami na 3 dni i będziecie wszystko wiedzieli. Mam nadzieję, że chłopaki i dziewczyny z Akademii nie urwą mi głowy, kiedy teraz kliknę i pokażę Wam, jakie są na przykład mecze na dzisiaj. Ja jutro nagram film i zobaczycie te same mecze jutro w podsumowaniu. Tu nie ma żadnej magii pod tytułem, nie ma żadnego szacher-macher, że ja coś ukrywam czy coś. To wszystko miałoby bardzo krótkie nogi i te kilka tysięcy ludzi, którzy są, po prostu by mnie chyba zlinczowało, gdybym robił jakiekolwiek kombinacje przy tak zwanym archiwum. Dlaczego nie wrzucam publicznie archiwum? Mówiłem o tym już wielokrotnie. Mamy pewne schematy, mamy pewne patenty, mamy pewne drużyny, mamy różne rzeczy, które no po prostu ja nie chcę, żeby to wyszło na światło dzienne, a każdy średnio inteligentny momentalnie by wyłapał, że kolejka w kolejkę gramy na przykład z piątej ligi niemieckiej pewien zespół, czy tam z czwartej, trzeciej, czy obojętnie co, czy gramy jakieś tam różne dziwne zależności. No nieważne, nie chcę, żeby to wyszło na światło dzienne i nie wyjdzie i możecie mnie trzymać za słowo. Słuchajcie, z najwięcej osób ma oczywiście wykupione tsunami. Przy tsunami, pamiętacie, wyszukiwarka na pół gola była darmowa, więc kto ma tsunami, ten ma i pół gola prawdopodobnie i ten zarobił w maju mnóstwo kasy. Wygląda to, słuchajcie, tak. Wykupujecie sobie na przykład 3 dni, żeby sprawdzić takie tsunami. Najpierw się zarejestrowaliście, wykupiliście, macie już swoje konto na stronie programy akademiagry.pl.
Wchodzicie sobie obojętnie o której godzinie, czy to rano, czy to w południe, obojętnie kiedy. Te mecze, tak jak Wam tłumaczyłem wczoraj, wypluwane są przez wyszukiwarkę o różnych godzinach, ponieważ żeby mecz został wyświetlony, musi spełnić ileś tam rzeczy, ileś tam założeń. Jeśli jest tak, że rano na przykład taki mecz nie spełnia tych założeń, bo ostatnio mnie pytaliście, a dlaczego przedwczoraj mecze na tsunami pokazały się o godzinie 17 bodajże. No i ja Wam napisałem właśnie to, co teraz mówię, że mecze muszą spełnić pewne kryteria, żeby zostały wyświetlone. Jeśli o 9, 10, 12, 15 te mecze nie spełniały tych kryteriów, to niestety wyszukiwarka ich nie wyświetla. Jeśli o godzinie 17 załapały się te dwa mecze na to, żeby je wyświetlić, to wyszukiwarka natychmiast je wyświetla. Nie da się zrobić tak, jak wy chcecie, żeby zawsze o 10:16 wszystko już było na dzisiaj, najlepiej na jutro. Nie da się tak zrobić. Nie idźcie tą drogą. Tu to nie jest tak, że po drugiej stronie siedzą te firmy i z reklamówkami czekają, żeby wam tylko porozdawać zawartość. Nie, nie, nie. Robią wszystko, żebyście tylko wy zostawiali, żeby ich te reklamówki były coraz większe. Także to nie da się tak zrobić, jak wy nieraz mnie prosicie, żeby zrobić. No i załóżmy, masz to tsunami, wykupiłeś sobie na 3 dni, chcesz zobaczyć, co na dzisiaj wypluła wyszukiwarka. Klikasz sobie w takie tsunami. Tu masz instrukcję, możesz ją sobie pobrać. Ja zrobiłem ostatnio upgrade'a tej instrukcji. Pierwotna instrukcja, wydaje mi się, była za długa, ludzie tego nie rozumieli, więc ja teraz tą wersję, jak sami widzicie, skróciłem i dodałem jedno zdanie, w którym opisuję, jak można te mecze wykorzystać jeszcze, jeszcze bardziej. Już Wam pokazuję, czyli jak to zrobić, żeby załóżmy, opisuję wszystko, nie będę Wam tu publicznie mówił, jak klikniecie instrukcję, to widzicie. Ludzie, którzy grają z dużym kapitałem, zdecydowanie ja rekomenduję, żeby grali jeden remis albo jeden draw no bet, ponieważ sami widzicie, że wiele, wiele, wiele razy ta tak zwana podpórka albo te draw no bet ratuje wasze pieniądze. Więc zobaczcie, wchodzicie, nie musicie już zgadywać, kto wygra, czy wygra ten, czy wygra tamten, nie musicie stać pod tablicą i za chwilę robić kolejnych depozytów albo wrzucać kupon do kosza, tylko wchodzicie i algorytmy za was robią robotę. I zobaczcie, na dzisiaj algorytm w jakiejś lidze Ykkönen, to jest Finlandia, przewiduje, że Ippo ma bardzo duże szanse na to, żeby nie przegrać z PK35. Kolejny mecz CSKA Sofia, ogromna szansa na to, żeby nie przegrać z Czernomore. Aczkolwiek pamiętajcie, to jest taka liga, wiecie jaka.
VfL Bochum z Düsseldorfem według prognoz algorytmów jedynka i do kasy. Albo jedynka i do kasy w sensie, bo mnie zaraz złapiecie za słówko, prognoza, że nie przegrają z Düsseldorfem. Jak klikniecie sobie na 1,5 gola, <clears throat> no to macie na dzisiaj dwa spotkania. CSKA Sofia Czernomore. W tym meczu komputer prognozuje z prawdopodobieństwem, które wylicza na 97%, że tu będzie 1,5 gola i na Besiktas Trabzonspor 92% szans, że tu będzie w Turcji również 1,5 gola. Jak zobaczycie sobie na przykład na pół gola do przerwy, zobaczcie, te typy macie dosłownie w chwilę. To jest chwila, nie musicie nic zgadywać. Nie odpalacie sobie tak jak wczoraj Atalanta, Leverkusen i zaczynacie się zastanawiać, kto wygra mecz, tylko tak jak wam wczoraj, czy tam przedwczoraj pisałem, ktoś pytał, komputer dawał większe szanse na to, że wygra Atalanta i Atalanta wygrała. Tu nie trzeba podchodzić na, tak mi się wydaje cały czas, na sportowo. Tu nie ma czegoś takiego, że ktoś musi, ktoś nie musi. To nie działa. Gdyby to działało, to by ludzie wygrywali, a niestety nadal w 90 parę procent topi kasę. Zobaczcie, pół gola do przerwy dzisiaj wyszukiwarka pokazała tylko jeden mecz w lidze Ykkösliiga, to jest również Finlandia, Kapa z Akademią i tu ma być pół gola do przerwy. Typy AI również są, tych wam nie pokażę, a mogę wam pokazać, niech będzie, dobra. Saburtalo z jakimś Kolhead, czasami to powiem wam te nazwy, czytam pierwszy raz w życiu. Jedynka, Brage Degerfors jedynka i w meczu Carlos Stein, Alianza Universidad dwójeczka. Trzy mecze, jak będzie, zobaczymy. I ostatnie mecze na dzisiaj. BTTS, czyli obie drużyny strzelą gola. Tu wyszukiwarka pokazuje na dzisiaj Cagliari Fiora. Obie drużyny strzelą gola. I to tyle. Nie ma więcej meczy na dzisiaj. Pokazałem wam wszystkie. Bezpieczny, te wow powyżej 96, czwórki i tak dalej. To jest wyższy już, że tak powiem, wyższy poziom. Tego wam nie pokażę, bo to i tak wam kompletnie nic nie da. Ale tak jak widzieliście, 1,5 gola, dwa meczyki, Sofia i Besiktas, Tsunami trzy meczyki i po CSKA Sofia i Bochum, pół gola do przerwy, Kapa z Akademią, typy AI, Saburtalo, Braga i Carlos Stein, I na BTTS Cagliari Fiorentina. I od wszystko. Do tego, jeśli zdecydujecie i dołączycie do OnePass Premium gigantycznej wiedzy, to sami zobaczycie, jak te całe zakłady staną się dużo, dużo, dużo prostsze niż wszędzie indziej, gdzie ludzie po prostu zastanawiają się, kto dzisiaj wygra mecz i w dystansie nie mają według mnie żadnych szans na takiej zgaduj zgaduli zarabiać. To tyle, 12 minut ględzenia starczy. Jak ktoś dotrwał do końca, to mu bardzo dziękuję. Miłego dnia Wam życzę i mam nadzieję, że dziś, podobnie jak w poprzednich dniach, znów będziemy mieli tak zwanego jackpota. Trzymajcie się, strzałka, cześć.